Wracamy do naszego Lexusa. Lexus został już na tyle podciągnięty, że możemy powiedzieć, że jesteśmy bliscy skończenia blacharki, czyli dwa progi zostały wymienione, tutaj jest akurat przypasowana nakładka, reparaturka jedna i druga strona jest wymieniona, z drugiej strony próg też jest wymieniony, podciągi są wymienione i ta cała lista, która dołem była do zrobienia. Teraz zabieramy się za górę. E, przyjeżdżają chłopaki wyciąć szybę, będziemy się brać za rdzę na szybie e, i za małe pierdoły, które są tutaj. <clears throat> e, nie wiem, czy może się pokuszę. Chyba się nie pokuszę, nie sięgnę tej klapy. Na klapie mamy wgniotkę, tak jak żeście wcześniej widzieli w materiałach, to tym też się zajmiemy. Przejdźmy może na tą stronę. Tutaj mamy również reparaturkę. Tutaj gdzie szła, yy, też dla ciekawych, może wejdź sobie z tej strony, ja przejdę dalej. E, tutaj dla ciekawych, dlaczego jest to czarne? Jest to klej. E, mm, po co i dlaczego? Ano dlatego, że tutaj ona była spawana i teraz, żeby zakleić wszystkie małe dziurki albo coś, czego nie zauważyliśmy, jest przeciągnięte bardzo cieniutko klejem, żeby to wyrównać. Później zostanie to wyszlifowane i wtedy będziemy widzieć, gdzie dokładnie ewentualne jakieś dziurki były. Jest to klej do stali, który używa się do łączeń blach. Czyli na przykład w tej chwili Mercedes czy B M W są to samochody klejone, które generalnie się klei. Taka jest technologia, czyli klei nity, po to, żeby wypychać powietrze i nie doprowadzać powietrza do profili zamkniętych i żeby to nie rdzewiało. Tak samo stosujemy ją tutaj. Lexus już jest mocno podciągnięty, teraz padną decyzje, czy będziemy lakierować wszystko, czy, bo do lakierowania de facto są dwa zderzaki, bo tam schodzi klar, dwa błotniki, na drzwiach są wgniotki. Nie wiem, jaką podejmie decyzję właściciel, ale w tym miesiącu myślę, że będziemy to już no, konkretnie realizować i wtedy ocenimy, jak daleko jesteśmy i co tak naprawdę jeszcze będziemy musieli w tym samochodzie zrobić. Póki co zamknęliśmy blacharkę, zostały małe rzeczy tutaj do dokończenia i to i oczywiście i dach, i wtedy będziemy już, jakby ten etap zostanie zakończony. To już ostatnie prace blacharskie przy Lexusie, mm, które de facto zostały zakończone. Części tutaj, część dachu, gdzie były rdzawki, tak jak żeście widzieli wcześniej na filmie, zostały wymienione. Wszystko jest wstawione, wyspawane i przygotowane do tego. Też oczywiście zdarliśmy wszystko, żeby sprawdzić, czy nie było tutaj żadnych niespodzianek. I tym samym auto jest powoli przygotowywane do lakieru. Omówiliśmy z Klientem dosłownie dzisiaj, co dalej będziemy robić. Dlaczego? Dlatego, że tylne nakola są wstawione, więc drzwi tylne są do cieniowania. Z tyłu na klapie jest wgniotka, jest klapa porysowana, więc też jest do lakierowania. Więc jakby cały tył już jest do lakierowania. Dach, no niestety było trzeba z tamtej strony wejść na połać dachu i oczywiście, że można by było robić taki trochę papudractwo, ale można by było polakierować dach dotąd i tutaj zrobić przejścia. To jakby nie byłoby problemem. E, natomiast ten dach de facto cały, gdzieś tam jest też ciut porysowany w danej części. On teraz jest brudny oczywiście, ale to wszystko jakby mogli, zobaczycie później, jak go umyjemy i przyszykujemy. Więc jakby dach cały musi być lakierowany na pewno. Kolejna sprawa, tutaj na słupkach od listew też są małe przecierki, więc opadówkę też trzeba by było pociągnąć, ponieważ będzie lakierowane będą tylne błotniki, więc opadówki tak byśmy, że tak powiem, ciągnęli. Maska była już wcześniej lakierowana. Problem polega na tym, że ta maska jakby samo z siebie polakierowana jest dobrze, ale no niestety kolor się lekko różni z błotnikami, co drażni. Z tego względu, że te błotniki niby tutaj przychodzą na równo i tutaj jest tylko taka szersza połać, w którym widać tą różnicę koloru. On się lekko mieni, natomiast no mimo wszystko, nie ukrywajmy, auto jest, idzie w szarość, w brąz, a maska idzie w niebieski. Jest po prostu źle dobrany kolor. Stąd klient chciał, żeby właśnie maskę przelakierować i wycieniować z błotnikami. No i teraz wracamy do reszty, czyli mamy do lakierowania cały tył, łącznie z drzwiami. Zostają nam drzwi jedne i drugie, które też mają z tamtej strony dwie małe wgniotki. Tutaj mają też pod klamką jedną wgniotkę i są lekko porysowane. Stąd decyzja, że będziemy lakierować cały samochód, łącznie ze zderzakami, gdzie w listwach schodzi lakier. To wszystko będziemy musieli rozebrać, przygotować. No i tyle. I będziemy się brać za lakierowanie tego samochodu i będzie to całka, także też sobie zobaczycie, jak dużo jeszcze pracy przed nami i ile jeszcze trzeba rozebrać, żeby miało to ręce i nogi. Lexus cały został wyszlifowany, wyorany i położony w epoksyd. E, dlaczego? Ano dlatego, że mm, nie był darty do samej, samej blachy, dlatego że to jest pierwsza powłoka i darliśmy go mniej więcej pod kataforezę. I w tym momencie chcieliśmy odciąć stare powłoki, dlatego po, położyliśmy wszystko w epoksyd. Do, na pewno doszlifować, dokitować na bank będzie trzeba tylne nakola, a tak poza tym nic więcej. Elementy są już w epoksydzie, oprócz klapy i przedniej maski, co nastąpi pewnie dziś albo jutro. No i trzeba się brać za szlifowanie tego wszystkiego. Dlaczego Mógłbym tu położyć podkład, mógłbym tu położyć iz-, na przykład izolator, potem położyć podkład. Mógłbym tutaj zrobić kilka innych rzeczy, czy na przykład cienki epoksyd położyć, taki, który się kładzie na, tylko po to, żeby nic nie rdzewiało. Natomiast zwróćcie uwagę, i to też czasami jak mm, mamy rozmowy z klientami a propos e, grubości lakieru, e, a propos różnych innych rzeczy, to ja Wam powiem tak, ten epoksyd to jest jakieś trzysta mikronów. I teraz po co on jest? Ano po to, że jak uderzy w niego kamień, to rdza się dalej nie będzie rozchodzić i ten epoksyd Ci to na pewno przytrzyma. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Nie muszę nakładać tysiąca powłok, co jest, generuje koszt dla klienta, dla mnie jeszcze więcej roboty, tylko po to, żeby było trochę cieniej. Dlatego, że ja teraz z tych trzystu mikronów wyprowadzę praktycznie sobie wszystko, czyli cały dach, wszystkie elementy, drzwi, które miały jakieś małe odpryski, małe wgniotki, to ja wszystko wezmę na klocku i wytnę tak naprawdę na tym epoksydzie. Dlatego on jest taki zajebisty. I wtedy tego epoksydu zostaje tam pewnie koło setki, ale ja będę miał wszystko powycinane. I teraz jak ja będę miał wszystko powycinane, podszpachluję tylko tylne błotniki, tam położę podkład na szpachlę, żeby oczywiście przykryć, wyrównać i tak dalej, albo w ogóle położę ten sam epoksyd na to, żeby to wyrównać i wtedy będę mógł przejść już do lakierowania samochodu. Tak, na ten epoksyd mogę normalnie lakierować bazę klar i nic się z tym <coughs> dziać nie będzie. Także na takim etapie jesteśmy właśnie z Lexusem. No i pewnie zobaczycie niedługo auto przygotowane do lakierowania. Lexus został, tak jak widzicie, cały położony w epoksyd raz jeszcze, czyli co nastąpiło? Zrobiliśmy tylne nakola, był położony epoksyd, ostatnio widzieliście, zostały podszpachlowane i ponownie został położony epoksyd. Następnie samochód został razem z wnękami, ze wszystkim oczywiście i zostało auto wyszlifowane i przygotowane do lakierowania. Będziemy lakierować na epoksyd bezpośrednio, nie będziemy kłaść podkładu, bo nie ma takiej potrzeby, żeby kłaść podkład wypełniający. Położyliśmy gruby epoksyd, mniej więcej około trzystu mikronów, został zeszlifowany. Wszystko już jest tak, jak być e, powinno. Dach też został przygotowany, e, wszystkie wnęki, wszystkie elementy też już są przygotowane. I w tym tygodniu rozpoczniemy proces lakierowania tego samochodu, czyli najpierw polakierujemy karoserię, a później polakierujemy wszystkie bambetle do niego. Oczywiście mm, postaram się Wam zamontować kamery GoPro, żebyście widzieli ten proces, jak to się robi, bo zawsze jednak są te pytania, czy zaczynamy od środka dachu, czy zaczynamy od krawędzi dachu i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz już Wam wytłumaczę, że będziemy zaczynać stąd, ciągnąć przez słupek do środka dachu, obejdziemy samochód z drugiej strony, będziemy kłaść z drugiej strony też na słupki, zejdziemy na wnęki, przejdziemy tylnym błotnikiem i zakończymy tylnym błotnikiem tutaj. Tak to będzie wyglądać. Klar będziemy kłaść tak samo. Zresztą zaraz pewnie to zobaczycie.
No słuchajcie, tak jak mówiłem, auto zostało już wstawione, oklejone, przygotowane. E, tutaj będziemy razem z wnękami robić. No, na wcześniejszym filmie nie powiedziałem Wam, bo, e, bo też to przeoczyłem. E, pod ten kolor niestety, ale idzie e, czarny podkład, czarne tło. Dlatego położymy mokro w mokro, czarne, a nie szare, e, na całość i wtedy będziemy lakierować już na gotowo auto. Za chwilę tutaj kolega Olek położy wszystko mokro w mokro i przed bazą postaram się zamontować chociaż jedną kamerę. Wracamy do naszego Lexusa. Lexus jest już powoli składany i już jest polerowany. W tym momencie za, został, że tak powiem, jak to się mówi, wycięty, czyli wszystko zostało zeszlifowane i przygotowane do polerowania, z tego względu, że auto oryginalnie strukturę ma prawie gładką. Jest minimalna mora, naprawdę minimalna. Więc na początek te miejsca, w których, no nie wiem, jakby e, trzeba zazbroić, czyli na przykład spryskiwacze, wcześniej zostały wymatowane, wypolerowane dookoła spryskiwaczy i spryskiwacze zostały założone. Tak samo dookoła atrapy, tak samo dookoła klamek i tak dalej, i tak dalej. Auto jest w tej chwili wycięte. Dzisiaj rozpoczynamy proces polerowania tego samochodu. Zostały wcześniej wklejone szyby, zostały założone klamki i tak dalej, i tak dalej. Resztę będziemy dozbrajać już delikatnie, jak auto będzie wypolerowane, czyli lusterka, listwy, na zderzaki, te chromy i to wszystko później, że tak powiem, jeszcze dojdzie. Plan na ten samochód jest taki, że skoro zostało już tyle zainwestowane i został już tak mocno polakierowany i cały generalnie odświeżony i tak dalej, więc klient się zdecydował na oklejenie samochodu frontu w folię, więc myślę, że też jeżeli się uda, to pokażemy Wam ten proces. Zderzak folia, maska folia, dwa błotniki folia, lusterka folia, tutaj przód dachu, ponieważ dach rdzewiał i musieliśmy to robić, też będzie folia zabezpieczająca, więc myślę, że taki, operacja takiego położenia, takiego frontu może się uda zrobić właśnie kilka ujęć, żebyście też zobaczyli, ile to pracy wymaga i skąd biorą się te koszty. Póki co auto trzeba wypolerować, przygotować, żeby auto jeździło. Auto musi pojechać lawetą na przegląd, trzeba zrobić przegląd samochodu, bo się skończył i wtedy będziemy mieli mobilne auto i będziemy tym samochodem przemieszczać się do różnych firm i robiąc różne e, rzeczy, co mam nadzieję, że zobaczycie. Jeszcze dokładnych planów właściciela nie znam, ale e, już zostało napomknięte, że kilka rzeczy trzeba będzie w nim zrobić, więc, e, więc fajnie, bo też zobaczycie, jak można sobie ten samochód fajnie przygotować do e, dalszego użytkowania. Dobrze, kochani, Lexus L S czterysta trzydzieści. Kończymy tą imprezkę, chociaż jeszcze wiadomo, jest kilka rzeczy do zrobienia. A dokładnie to wydech, a dokładnie to katalizatory, bo jest z nimi problem, a na szczęście my mamy kogoś, kto się tym zajmuje, więc pomożemy klientowi, żeby te katalizatory zrobić, wymienić, wszystko tam przygotować, a to jest osobna sprawa. Reasumując, dużo pracy, kilka etapów, kilka zmian etapów i sumarycznie całe auto zostało przelakierowane, tylne reparaturki zostały wymienione, progi zostały wymienione, progi wewnętrzne zostały wymienione, części podłogi zostały wymienione, mocowania z tyłu części wahaczy, w sensie tam, gdzie wahacze dochodzą, też zostały wymienione, a w tak zwanym międzyczasie zostało zrobione jeszcze kilka rzeczy, typu wyprany tam dywan, środek i tak dalej, bo to było osobno zlecone. Są zregenerowane reflektory, które przywiózł już właściciel, zaraz zresztą je zobaczycie zapewne na przebitkach. Plus tego wszystkiego to był taki, że po lakierowaniu auto zostało zabezpieczone folią, jeśli chodzi o front, czyli dwa błotniki, maska, dach, oczywiście w części tylko do dotąd, tak, do szyberdachu, następnie słupki też do tej samej wysokości, lusterka i są zabezpieczone też folią bodajże, chociaż nie jestem pewny, reflektory, bo to właściciel już się tym zajął. Auto stało u nas bardzo długo. Dlaczego? Ano dlatego, że na przykład do dzisiaj dnia czekamy jeszcze na kołki, które w Toyocie lubią iść miesiącami albo nawet kilkoma miesiącami, co jest straszne, ale są oryginalne i nigdzie indziej ich nie dostaniecie. Typu do zapięcia tutaj listew przychodzą takie kołeczki bardzo specyficzne, żeby te listwy zapiąć, e, wszystkie, które są po obrysie samochodu, i te kołki po prostu wyglądają jak technologia NASA i kosztują też jak technologia NASA i czeka się na nie jak na technologię NASA, więc to wszystko trwa tygodniami. Auto zostało złożone, przygotowane, jest wszystko skończone blacharsko-lakierniczo, zostały tylko wydechy po to, żeby tym samochodem jeździć, cieszyć się i żeby jeszcze zdążyć zamknąć sezon, chociaż z tego co wiem, to ma już zacząć padać, ale to nieistotne. Auto jest przygotowane pod każdym względem. <clears throat> E, jeśli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne, e, te prace, które wykonywaliśmy, czyli progi, właśnie reparaturki z tyłu i tak dalej, wszystko zostało zabezpieczone od profili zewnętrznych. Samochód z tego co wewnętrznych, przepraszam, od profili wewnętrznych. Z tego co wiem, samochód w tej chwili pojedzie na woski, bodajże na resztę, czyli tam będzie położony jakiś wosk, który, e, jakiejś wysokiej jakości woski, nie wiem, bo, bo to właściciel decyduje już i on będzie to załatwiał, on jedzie to auto zabezpieczyć do końca. Jak zabezpieczą samochód, my zrobimy wydechy, auto pojedzie na południe Polski na konserwację podwozia, e, która też zostanie wykonana w jakiejś takiej technologii bez ściągania wszystkiego. Dół jest dość ładny, nie znaleźliśmy tam jakichś ognisk z rdzy na podłodze i tak dalej, i tak dalej, więc to zostanie zabezpieczone. I myślę, że po tych wszystkich etapach samochód będzie po prostu jeździł na co dzień. A jest się czym cieszyć, bo to jest w końcu V sześć albo osiem. Na pewno to jest ponad cztery litry. Generalnie jest tutaj czym jechać. Brzmi niesamowicie. Wszyscy, którzy wsiadali w ten samochód, czyli panowie od lawety, panowie od sprzątania, panowie od folii, od wszystkiego, każdy z nich stwierdził, że chyba taki samochód będzie sobie musiał kupić, bo faktycznie za wartość zrobionego tego samochodu, czyli oscylujemy tutaj gdzieś koło pewnie stu do stu dwudziestu tysięcy, nie dostaniecie w żadnym innym takiego wypasu, jak tutaj jest. Inaczej, można mieć w samochodzie wiele rzeczy, może być doposażony w wiele rzeczy, ale naprawdę nie kojarzę, żeby z segmentu do stu dwudziestu tysięcy samochód miał z tyłu pamięć tylnej kanapy. Jakby, no nie. Oczywiście dupy wentylowane, grzane, kierownice, szyby, e, pamięci foteli, przesuwanie, wysuwanie, e, cały tyłek jeździ e, w poziomie, fotel pod każdym kątem i tak dalej, z tyłu kanapa jeżdżona w każdych kierunkach. Coś cudownego, a do tego brzmi, jedzie, jest naprawdę zajebisty. Mega mi się podoba. Oczywiście nie jest to nowy samochód, trzeba o tym pamiętać. Obejdźmy go tak mniej więcej dookoła, bo chciałem Wam zwrócić e, uwagę na dwie rzeczy, e, które są w tych samochodach dość istotne. Jeżeli lakierujemy dach i wycinamy szybę, i generalnie jeżeli ktoś w Lexusie będzie myślał o wycinaniu szyby, to trzeba pamiętać o tym, że to jest technologia zastosowana no, lata temu <clears throat> i nie jest to szyba grzana na zasadzie pasków, które elektrycznie się podgrzewają, tylko z nagrzewnicy, czyli z ciepłego płynu, który krąży nam po układzie chłodzenia, tutaj dochodzą dwa węże i tutaj jest wyklejana grzałka. Pamiętajcie o tym, bo może być to kosztowne. To są takie fajne rozwiązania, ale trzeba o nich wiedzieć, żeby tego nie zepsuć. Kolejną kwestią jest to, że <clears throat> te e, Nakładki słupków? Chyba tak to bym nazwał, jako nakładki słupków. E, te nakładki słupków nie są oklejane w folię, jak wcześniej żeśmy myśleli. Oczywiście one folią, by the way, zostały zabezpieczone. Musiały zostać przelakierowane, zerwane do zera, musiały zostać przelakierowane na czarno i na to jest położona folia. E, one tutaj często odpryskują, a odpryskują dlatego, że jest źle skonstruowana ta uszczelka i ona prze i dlatego one odpryskują. Jeżeli macie to u siebie w samochodach, wystarczy to zdjąć, a to jest bardzo proste. Myślę, że jedna sobota, wszystkie cztery słupki macie zdjęte i wtedy wystarczy je polakierować i będą znowu piękne. Jeżeli chodzi o tył samochodu, to jedna jest bardzo ważna kwestia, na którą trzeba zwrócić uwagę. Nie mam kluczyków, a nie będę teraz po nie szedł, ale właściciele takich Lexusów będą o tym wiedzieć. Tu jest plastik. Pod spodem we wnęce, tu pod klapą bagażnika, tu we wnęce jest plastik. Odkręćcie ten plastik i zobaczcie, czy tu nie ma rdzy. Dlaczego tak jest? Spływ wody jest tędy, ta woda podcieka pod ten plastik i tam lubi rdzewieć. Na to zwróćcie uwagę. Ponadto jestem w dużym szoku, że na przykład Lexus nie rdzewieje e, dołami drzwi. Mimo tych listew i mimo tego, że tam jest sito z ilości kołków, jakichś zaślepek i wszystkiego innego, to on tam nie rdzewieje. Jeżeli wcześniej nie był robiony. Ten na przykład był robiony i te drzwi, czyli drzwi kierowcy, były robione. I tak samo dlatego też z tyłu ze zderzaka schodził lakier, bo też był lakierowany i ktoś to źle zrobił, dlatego że okleił te listwy, które tam są takie cieniutkie i tam przez te listwy, ponieważ nie było domatowane, klar odchodził. Tutaj pod tymi listwami również była rdza, ale to wynikało z tego, że ktoś wcześniej bardzo źle tak po łebkach to zrobił, po prostu przetrysnął, została, yy, została goła blacha, no i zaczęła rdzewieć. To chyba tyle, jeśli chodzi o Lexusa. Jestem bardzo ciekaw Waszych komentarzy, bo samochód jest fenomenalny i jestem bardzo ciekaw, co sądzicie o takich samochodach, bo to są młode youngtimery, które w słabym stanie można kupić pewnie za, nie wiem, trzydzieści czterdzieści tysięcy. Remont takiego samochodu będzie kosztował pewnie drugie tyle albo trochę więcej. I co Wy o tym myślicie, żeby taki samochód posiadać? O, trzeba wyciszyć. Przepraszam Was najmocniej. Póki co. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, to zawsze pomaga nam się rozwijać, a przede wszystkim komentujcie, bo jestem ciekaw Waszego zdania. To tyle, jeśli chodzi o Lexusa. Do następnego. Cześć!